Siema, siema, jestem Kamil na to i to jest drugi... Nie wiem już w sumie który, bo nagrywamy to na zapas. Zapas? Chyba trzeci odcinek, jakoś tak będzie. Ze mną jest Michał i gramy w Wormsy.
Siema!
Czyli tak jak w pierwszym odcinku.
Ale dzisiaj mamy powiększone składy i trochę sobie pozmienialiśmy. Czekaj. Dlatego jest lepiej. I teraz sobie dostosowaliśmy teamy i możemy...
Nie wejdzie za mały.
Wejdzie.
Co jest? <laughs> Okej. Ej, ja mam jednego Wormsa mniej.
Czemu?
A, bo ty skoczyłeś, zapomniałem.
A. Ej, to w sumie jak ty miałeś o jednego Wormsa mniej, to w sumie dobrze się zrobiłem.
Nie, bo ty skoczyłeś.
Aha.
Kurde, dolecę?
Nie.
No właśnie, widzę.
Od wiatru w ogóle.
Nie mogę! Ja to robiłem dla fanu.
<laughs> Dobra, sprawdzam, jakie mam tutaj istotne misje. Okej, a więc tak. Już wiem, jak tymi małymi wchodzić. Po prostu trzeba nawalać przyciski.
Ja mam lepszego pada.
Kobierzycach.
Ja mam lepszego pada. Co nie?
No.
Lepszy?
Lepszy, lepszy.
Czemu?
Bo kolorowy. <laughs>
Customowy.
No.
Czemu ty kupiłeś sobie zwykłego?
Bo ja go kupiłem w 2000, nie wiem, 16?
Mówisz?
<laughs> No. Ja go Nie, gram na padzie do PS3, ale jak ktoś, na przykład ty byś do mnie przyszedł, to ja gram nim.
I na nim grasz? A, no.
Ja pierdolę.
Geniusz.
Dobra, przeżyłem, no.
Ale przeżyłeś. O kurde. Ty pójdę bardziej luźno.
Petrol? Uuu, ej, to był dobry szał.
Ale siadło.
To jest trzeci odcinek, tak?
Nie wiem jeszcze w jakiej kolejności.
Bo ten drugi, tak, ten drugi będzie.
No z tego, czego jeszcze nie powiemy. W sumie już to widzieliście.
Znaczy w sumie już widzieliście, no z Tekkena był, no.
No. No.
Bo już widzieliście. Teraz musimy widzieć, zobaczymy.
Ja grałem z 5 lat temu w Tekkena 7.
No Nie!
Co się stało, bo nie patrzyłem?
Wszedłem w ogień i mi turę zwinęło.
Serio to zabija.
-2 mi dało i mi turę zwinęło. Wiesz, kurde, bo chciałem desant zrobić.
Nie musisz się tak martwić.
A dałeś na pewno wszystko?
Ta, jest.
Git.
Dostałeś coś? Dostaniesz. Bobby to zrobi!
Bo w ogóle ja jestem tym sąsiadem i <laughs>
No mówisz to 15 raz.
przyszedłem do Kamila. Ja mu pada przecież na tym padzie i...
Nie. O Boże!
Ale fart.
Czemu ja dwa razy podniosłem z nim turę? Nie wiem, czy zauważyłeś.
Tak?
No.
Co jest? Napiszcie w komentarzu, czy tak było.
Nie wiem, tak mi się wydaje.
Ale fart!
Ninja Rope! Co to?
Co to jest? Lina jakaś ninja.
O, mam te graphuki.
A, co to jest?
Dobra. Jeszcze, żeby wykorzystać ten ruch na maksa. Kurde. Dobra, już trudno.
Nie, Ergo! Dobra.
Teraz Finch. Finch!
Finch, Finch, Finch. Dobra, ja mam plan na Fincha.
To jest geniusz.
Mam plan na Fincha. Uwaga, robimy desant, widzowie. Tak jak w odcinku. Był taki jeden odcinek, ale on się nie nagrał.
Ale bez głosu, bo może Ej, nazwę ten odcinek. Nazwę ten odcinek Kąpiel.
Bo wiecie, my dopiero 3 dni gramy w te Wormsy.
A, 3 dni. 2.
A, 2, no.
Bo nie graliśmy przecież w niedzielę.
Nie graliśmy w niedzielę, nie graliśmy w poniedziałek.
Kurde, pomyliło mi się. Ja w takich miejscu i że nie dam rady wyjść. I czekaj, którym się kopie?
Bo kretem.
Tak, kretem kopiesz.
No kretem się no patrz. No mol, X down, patrz.
No.
No i kliknij.
No, no.
No i kliknij X.
Nic nie robi.
X.
No.
X i kółko. Nie wiem.
Nic nie jestem w stanie zrobić.
Nie wiem czemu.
Ja stamtąd nie wyjdę. Ale głupia mapa.
A jaki dałeś tryb?
No Worms.
Ale to Worm Classic.
Classic, bo mam pałkę itd.
Myślę, że ono... Czekaj. Bo ja mam jeszcze ogólnie...
Nie wejdziesz tam. Ja nie wiem, jak robisz te salta właśnie. O, zrobiłeś salto, no.
Dobra, teraz musimy zrobić ten desant. Jeżeli się nie uda, to Kent, znaczy ten, jak on się nazywa?
No Kent, jedziesz.
Trollotope.
Patrz na wiatr.
Dobra. Okej. Widzowie, <laughs> nie udało się podejście. Ale czekaj, uda mi się.
Nie uda ci się, nie zdążysz. Tak.
Ej, tu runda się przedłuża.
Jak strzelisz?
No 5 sekund było jeszcze.
No ale nic nie możesz robić. A, możesz odejść.
Mogę się ruszyć. Ej, to się nie ma sens, bo jakbym rzucił granatę, mógł uciec.
Dobra, nie mam litości.
Nie, nie, tylko nie mój egro. Ergo.
Umarł już?
Nie trafił! Nie trafiłeś go ani razu.
Trafiłem.
Nie.
Weź nie kłam.
Nie trafił.
Jak?
Zemsta. Patrz jaki teraz widzisz, jaki on jest teraz.
<laughs> Jak go torturuję.
<laughs> Właśnie. On się teraz zemści.
Tylko spróbuj.
Oko, ząb do ząb.
No to nieźle mi rozwaliłeś.
Oko, oko, ząb do ząb. Jak tam było? Oko, oko, ząb do ząb.
I czemu znowu jestem tym samym?
Nie wiem. Może coś ten... Może... Nie. Nie, nie, nie. Ergo. Ergo, trzymaj się tam. Ergo. Ergo.
Jest! Nienawidzę tej broni. Nienawidzę tej broni. 4.
Ergo, ergo. Jak się cieszy. Skubaniec. Skurkowaniec.
Pas na wiatr. O ja! Jesteś jeszcze gorszy niż myślałem.
Serio. Nienawidzę tego. Ja tego nie robię specjalnie. To było... Ja pierdzielę.
Ja tego nie robię specjalnie. Ja tego nie robię specjalnie.
<laughs> Robisz to specjalnie.
Tego nie robię specjalnie.
Ale nie, to nie było przecież specjalnie, naprawdę.
<laughs> No na pewno.
No tak! Chciałem się obrócić i odbić. Tak jak ty to robiłeś. Wtedy.
No, co byłem w krecie.
Czym będzie tutaj uderzyć? Tym spróbuję w sumie. Albo wiesz co?
Nie dosięgnie. Chociaż spróbuj. No właśnie.
Okej.
Jakbyś skoczył i tego...
No jak to nie działa?
Serio nie udajesz?
No nie!
Co robi ten kres?
Nie, musisz ten odcinek serio nazwać kąpiel. Bo to jest chyba jakiś niefart. Ja tego naprawdę nie robię specjalnie.
No fartem bym tego nie nazwał.
No właśnie.
Jak zmienić postać?
Ja nie wiem, jak to działa.
Czekaj. Mam tą zmianę.
Chyba jesteś za daleko przecież.
Mam.
A zmieniaj.
Nie wiem, czy to widać na nagraniu. Nie działa mi.
Mógłby... No możecie napisać, jak to działa.
Co jest? A, bo ja już użyłem.
Nie wiem, no mój ergo biedny.
No ostatni został.
To jest ostatni mój?
No.
<laughs> Nie gadaj.
No żartuję przecież. Nie. Tylko spróbuj. A ile to bije? 19.
Słabo.
Teraz ja jestem tym na górze.
Ale mam nadzieję, że to nie jest mój ostatni. Że to był żart, bo ja nie patrzyłem. To jest mój ostatni. Ja pierdzielę.
Wiesz, co jest najlepsze?
Totalny niefart.
Czym by cię tu zabić?
Mógłbyś najbardziej...
Ile masz HP?
19 chyba. Nie, 27. Baranem.
Wiesz co?
Co to robi w ogóle? Co?
Surrender.
A że się możesz poddać.
No to weź to zrób.
Nie, się nie poddam.
Ja mogę. No 19 i co?
15.
Zrób surrender.
Nie, ja się nie poddam. Zabiję tego Zbyszka. To jest zemsta. Widzisz, ile ten Zbyszek to jest zemsta. Ten Zbyszek zepsuł mu życie.
Nie.
No to pewnie nie trafię, tak czy siak, ale...
Ej, mogę coś sprawdzić, bo chcę kamikadze zobaczyć, jak działa.
Ale nie ma na tym, bo dajesz ten.
Jest.
Nie ma.
Gdzie?
Ja też już chciałem to zrobić.
Mówisz?
No, a co to jest?
Co? Nie wiem, o co ci chodzi.
No to, te takie, nie wiem co to, no to taka skakanka.
No nie wiem. Ja mam wszystko wiedzieć.
Użyj tego. Użyj tego.
Skip go. No, najlepiej.
<laughs>
Nie sądzę, mieliśmy i to twój koniec.
Nie. Ergo. Zginął.
Nie, on ma 2 HP. On ma 2 HP.
Ergo zginął!
Dziękuję za nagrywki. Ze mną był Michał. Elko.